Dlaczego śnieg skrzypi? Dlaczego kiedy idziemy po tym śniegu, on po prostu skrzypi? Nie zawsze, tylko wtedy, kiedy jest suchy, zamarznięty, to słyszymy to skrzypienie. Zwłaszcza gdy jest niska temperatura, gdy jest duży mróz. Wynika to z tego, że taki śnieg to kryształki lodu. Miliony kryształków lodu. A gdy stajemy na takich milionach kryształków, wówczas po prostu je kruszymy, miażdżymy i ten dźwięk skrzypienia to jest właśnie dźwięk kruszenia, miażdżenia, uderzania tych milionów kryształków jeden o drugi. One ściśnięte, zmiażdżone dają właśnie taki odgłos. Dlaczego kiedy ten śnieg jest wilgotny, kiedy nie jest suchy, on nie skrzypi? Ponieważ ta woda, ta wilgoć zgromadzona w tym śniegu powoduje, że po prostu te kryształki już są zniszczone. One nie mają takiej strukturki, żeby można je było zmiażdżyć, skruszyć, żeby mogły pomiędzy sobą doprowadzać do tego zgniecenia i dlatego nie słyszymy tego skrzypienia. Po prostu ta woda w tym śniegu już wcześniej doprowadziła do tego, że te miliony kryształków lodu są uszkodzone. Dlatego można stwierdzić, że takie odgłosy skrzypienia śniegu to oznaka, że chodzimy po śniegu suchym, zamarzniętym i jest to taki, można powiedzieć, prawdziwy znak zimy, niskich temperatur, właśnie taki skrzypiący śnieg, który jeszcze nie był roztopiony, kiedy ta temperatura nie jest bliska zeru i dlatego właśnie ten śnieg może wtedy skrzypić. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, opublikuj, podziel się, pokaż znajomym. Dziękuję za uwagę.